W naszym regionie ta sytuacja jest bardzo klarowna, bardzo racjonalna. Mamy kolejny trzeci rok budżetu inwestycyjnego. Ponad 750 milionów złotych pójdzie na inwestycje. Duże inwestycje w infrastrukturę drogową, ale też przede wszystkim szpitale, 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 inwestycje w sprzęt. To jest dobry prognostyk na kolejny dobry rok inwestycji w województwie śląskim.
Wreszcie znalazł się człowiek, który przeszedł do realizacji. No i dzięki marszałkowi województwa udało się to zrealizować na 40. rocznicę tych tragicznych wydarzeń. Mamy placówkę w tej chwili, której na pewno nie będziemy się wstydzić w kraju.